Au! Au! Kłamań. Dobra. Jest? Siemano, z tej strony Oskar Macuk i dzisiaj mieliśmy nagrywać film, jak testuję swój nowy rower. Ale niestety pogoda jest taka, że straszliwie wali wiatrem, nigdy jeszcze tak nie wiało jak dzisiaj, co nie zmienia faktu, że trochę polatamy na małych przeszkodach ile się da, bo na wjazd to nawet się boję wejść na górę. Za to macie w tym filmie informację, jak ustawić rower pod skakanie. Zamysł tego filmu jest taki, bo ogólnie ja długo już jeżdżę na rowerze i zawsze szukałem jakichś takich rozwiązań, na przykład, nie wiem, ile powinno być ciśnienia w oponach, jaka powinna być szerokość kierownicy, taki jeden standard, który byłby ok. I oczywiście wiem, że część zawodników powie, że jest to bardzo indywidualna sprawa, ale to, co ja Wam tutaj przedstawiam, to jest to w ten sposób, w jaki ja jeżdżę, jakby z mojego doświadczenia to, jak ja sobie to ustawiam i na podstawie 12 lat jazdy na rowerze uważam, że te ustawienia są najlepsze dla mnie, czy będą dla Was, nie wiem, ale ja chcę Wam pokazać przynajmniej, żebyście mieli punkt odniesienia. Od tego zaczniemy. Ciśnienie w oponach powinno się wahać między 4,5 do 5 bara. 4,5 to jest taka bezpieczna granica, w której będzie się Wam fajnie skakało, nie będzie Was wciskało w wybicie, ale jednocześnie nie będzie ryzyka, że ta opona Wam wybuchnie. Jak startuję w zawodach, zazwyczaj mam 5 barów, bo chcę mieć jak najwięcej prędkości, ale wiąże się to z ryzykiem tego, że ta opona Wam po prostu wybuchnie i to jest normalna sprawa, więc musicie być tego świadomi. 4,5 bara to jest naprawdę bezpieczna sprawa, żeby fajnie się skakało i żeby wszystko było dobrze. 4,5 z tyłu, 4,5 z przodu. Jest ciśnienie w amortyzatorze przednim i tylnym. I tutaj jest to zależne w dużej mierze od tego, ile ważycie i jakby na tej podstawie się to ustawia. Ja ważę w tej chwili 75 kg i myślę, że tak będę funkcjonował, więc jakby do tego ciśnienia sobie to ustawiam. I jeżeli chodzi o rower zawieszony czy sztywny, tak naprawdę zawieszenie przednie ustawia się tak samo, do przedniego dostraja się tylne. Więc jeżeli macie sztywny rower, to po prostu sobie ustawcie tylko przedni. I ja mam tutaj akurat podejść. Akurat amortyzator RockShox Pike i ja go ustawiam w ten sposób, że pompuję go sobie na 180 PSI. Nie mam tutaj żadnych tokenów, ja wam zaraz pokażę, o co chodzi z tymi tokenami. Już? Tokeny, o tutaj tak jak widzicie, to są takie podkładki, które się wsadza pod komorę powietrzną, o coś takiego. Je się wsadza tutaj do komory powietrznej i one robią to, że ten amortyzator jest bardziej progresywny, co znaczy, że jakby na początku wciska wam się miękko, a potem coraz szybciej robi się twardy. Ja nie lubię tego rozwiązania, ponieważ jakby ja lubię korzystać z amortyzacji, kiedy na rowerze skaczę, szczególnie w zawieszonym rowerze, ale jest dużo zawodników, którzy jeździ z tymi tokenami, więc jeżeli lubicie amortyzator, który jest mega sztywny, mega twardy, tokeny są fajnym rozwiązaniem. Jeżeli lubicie amortyzator, który pracuje i pomaga wam się wybijać, ja nie jestem tego typu zwolennikiem. Więc Bez tokenów 180 PSI w komorze powietrznej. Tutaj mamy ustawienie kompresji i ja sobie robię tak. Raz, dwa, trzy, cztery razy w prawo od najbardziej tutaj otwartego. I potem tutaj mamy z dołu tłumienie powrotu. Biorę sobie na żółwia, czyli najwolniejsze, i od żółwia biorę też 4 razy. Raz, dwa, trzy, cztery. I to jest moje ustawienie, na którym jeżdżę od 3 sezonów i cały czas jestem zadowolony. Jeżeli chodzi o ustawienie tylnego amortyzatora, tutaj sprawa jest troszkę bardziej złożona, ponieważ jest to zależne od tego, jak lubicie, żeby on funkcjonował. Ja jestem przyzwyczajony do tego, że jeżdżę w ten sposób, że jakby przedni amortyzator i tylny, jak sobie tak podskakuje, on współpracuje ze sobą. Nie powinno być tak, że przód macie mega sztywny, a tył miękki. Już lepiej, żeby mieć tył sztywny, a przód miękki, a najlepiej, żeby pracowały razem ze sobą. Więc ja w tej chwili robię sobie tak. Ustawiam sobie na żółwika, czyli najwolniejsze tłumienie odbicia i biorę sobie raz, dwa, trzy. 3 albo 4, zależy. Jeszcze muszę zobaczyć, bo na tym rowerze nie jeździłem, więc to ustawienie jest takie wstępne. I jeżeli chodzi o ciśnienie w tym amortyzatorze, zależy jaki macie amortyzator, ale jakby tłumienie powrotu ogólnie powinno być dość wolne. I ciśnienie w tym tylnym amortyzatorze jest na maksa, full. Ile można wcisnąć powietrza, to ja go pompuję. Nie pompuję więcej, bo nie chcę, żeby mi rozwaliło uszczelki. I zastanawiacie się, ile powinno być podkładek, jakiej powinno być to wysokości. Ja w moim poprzednim rowerze, w ogóle jak to zmierzyć? Ja w moim poprzednim rowerze sprawdziłem sobie, jaka jest tutaj odległość, bo to zależy od tego, jaką macie ramę, jakie macie stery. Najłatwiej się sprawdza tak, od dołu, czyli tu, gdzie kończy się amortyzator, do mniej więcej połowy mostka, czyli środka kierownicy, mierzycie sobie odległość. Ja tutaj mam akurat 15,5 cm. W tamtym rowerze miałem 16,5 cm, czyli centymetr wyżej. Co znaczy, że automatycznie będę musiał mieć centymetr wyżej podkładkę. Ale z drugiej strony w tamtym rowerze miałem kierownicę, która była z mniejszym wzniosem. Ta kierownica ma 1,5 cala wzniosu, tamta miała pół. Czyli jeżeli sobie dodam tą odległość, którą tutaj mam, czyli 15,5 cm plus 1,5 cala, czyli 38 mm, czyli 3,8 cm, to wyjdzie mi, że jakby ta wysokość całkowita, przy której będę trzymał kierownicę, to jest 19,3 cm. A w tamtym rowerze wcześniejszym miałem 19 cm, czyli tu będzie o 3 mm wyżej. Teoretycznie mógłbym to olać, ale jak zobaczycie sobie, tu jest taki myk, że akurat tak jest docięta sterówka, że zostało mi tu troszkę luzu, o czym mówiłem w filmie z bike checku. I tutaj mam troszeczkę tego luzu.
O, to już wcisnę. Między kapslem a mostkiem. I to jest fajna sprawa, bo tu widzicie, tu jest akurat no ze 3-4 mm właśnie tego luzu. Więc ja sobie zrobię tak, że teraz tą podkładkę, która tutaj ma, myślę, centymetr, zamienię podkładką, która ma 8 mm i od góry dam podkładkę, żeby ten mostek jeszcze bardziej, jeszcze głębiej był wsadzony w sterówkę. Musicie o tym pamiętać, bo jeżeli wstawicie sobie ten mostek i on będzie o w ten sposób, to automatycznie cały mostek będzie wam łapał i ta kierownica będzie sztywniejsza. Dla niektórych to jest nieważne, dla mnie to jest mega istotne, żeby ta kierownica mi nie latała, żeby to się wszystko trzymało. Czekaj. O, i teraz jak widzicie, tutaj praktycznie nie ma szpary, więc założę sobie taką mega małą podkładeczkę. Pyk. I teraz będę miał idealnie na takiej samej wysokości, jak w moim poprzednim rowerze. I teraz tak, jeśli chodzi o szerokość kierownicy, to ja uważam, że najlepszym rozwiązaniem, które jest stabilne z jednej strony, czyli szerokie na tyle, żebyś czuł się pewnie na rowerze, a z drugiej strony, żeby łatwo się kręciło barspiny, bo wiadomo jest to, że jak będziesz miał kierownicę 800, że barspiny, że będzie się stabilniej stało, tylko co z tego, jak się nie będzie dało zrobić barspina. I tu się znowu pojawią świetni youtuberowi znawcy, którzy powiedzą, a ja umiem robić barspina przy kierownicy 800. Ja też umiem, tylko jak masz zrobić 3 robiąc salto, to już nie jest tak łatwo, jak masz taką ogromną kierownicę. Więc ja jestem zwolennikiem i jeżdżę tak samo od 4 albo 5 sezonów na kierownicy 735, ale trzeba pamiętać, że to 735 to jest jakby końcowa szerokość z gripem. Więc zakładając, że grip ma bar end, czyli jest troszkę szerszy, to samą kierownicę docinam na 730 mm i wtedy wszystko jest pięknie. Ta kierownica, z tego co pamiętam, ma 780. Tak. A nie. Ona ma 760. 25 podzielić na 2.
12,5.
12,5. Czyli 12,5 mm z każdej strony muszę uciąć. Co już widzę, że będzie misją, bo będzie mi ciężko to zmierzyć. No, gdzieś tu. Powiedzmy. Taki odcinak do rur. To możecie kupić w zwykłym sklepie budowlanym. To jest mega spoko sprawa, bo możecie sobie tą kierownicę uciąć w równy sposób. Ja zawsze się walczyłem z tym. Próbowałem, żeby to było dobrze. I niestety powiem wam, że się namęczyłem, namęczyłem. Dobrze nigdy nie było. A to jest naprawdę mega łatwe narzędzie.
O, patrzcie, pyk, ucięte. No i kurde, tak równiutko to się nie dało. Teraz zobaczymy wielki test. Ile nam to ma szerokości. No kurde, zobaczcie. Look at this. 12,5. Boziu. Ja chyba się marnuję w tych rowerach, ja powinienem jakimś inżynierem zostać. Druga strona. I żeby zrobić mostek, to już musicie zrobić taki myk, że ściągacie sobie rower, stawiacie go i jeżeli chodzi o ustawienie kierownicy, to oczywiście mostek musi być prosto, to jest jakby pierwsza sprawa, podstawowa, ale jeżeli chodzi o ustawienie kierownicy w przód, tył, bo tu też jest dużo opinii, czy w przód, czy w tył. W przód troszkę bardziej jest stabilniej, bardziej się jest w takiej pozycji do przodu, ale ja z doświadczenia zauważyłem, że dużo lepiej mi się robi na przykład bar spiny, jak kierownica jest lekko w tył. Lekko, co znaczy, że jeżeli mamy tutaj... Tu też mi się wydawało w ogóle, że taka kierownica w tył jest dziwnie. Szczególnie jak zauważyłem, jak Dawid Godziek ma, on ma tak mega w tył. I teraz tak, ustawiacie sobie rower, patrzycie z boku i jak idzie linia amortyzatora, to ustawiacie kierownicę mniej więcej w tej linii. Całkiem spoko, tak jak będę stał. Ogólnie powinno być tak, że jak stoicie, to macie jakby lekko łokcie w dół, że nie opieracie się na tym rowerze tu, tylko że ten rower wam wymusza lekko, lekko branie nóg w dół. Czyli jak jesteście pionowo nad nim, to jest aż tak trochę dziwnie, bo wydaje wam się, że te łokcie wam wpadną do dołu. Mówię, to jest moje rozwiązanie, ja z niego stosuję. Na początku wydawało mi się dziwne, ale jeżeli chodzi o robienie bar spinów, tail whipów, jest dużo wygodniej. Wystarczy się do tego przyzwyczaić i potem naprawdę jest lepiej. Ustawienie tego, jak daleko macie hamulec. I tu od razu mówię, im dalej macie hamulec, tym łatwiej się robi bar spiny i tego typu rzeczy. No ale oczywiście jest to niewygodne w hamowaniu. Ja mam ustawiony hamulec w taki sposób, jak zobaczycie sobie, że jak mam rękę na krawędzi gripa, to łapię sobie za koniec hamulca. Czyli tu mam pełną, pustą przestrzeń, a jak potrzebuję sobie zahamować albo na przykład zrobić tail whipa, to łapię sobie tutaj tak, żeby jeszcze mieć rękę na hamulcu, ale łapać za końcówkę. I lekko sobie to przykręcam. O, pyk.
Lekko sobie to dokręcam. I teraz chodzi o ustawienie pionowego. Czy jakby ustawienie pionu hamulca. Musicie postawić sobie rower. I teraz tak, bierzecie sobie znowu. Ustawiacie klamkę praktycznie w takiej płaszczyźnie, jak idzie amortyzator. Weź tu z boku stań. Może będzie widać. Tu za mną musisz stanąć. O, tu, tak jak idzie amortyzator, bardziej tu, za mną zupełnie stań. O, zobaczcie, jak idzie amortyzator, on idzie jakby w ten sposób, to ja mniej więcej tak samo ustawiam klamkę. Kolejnym elementem jest ustawienie pozycji siedzenia. I teraz tak, ja robię sobie w ten sposób, że biorę, stawiam rower, ustawiam siodełko zupełnie na płasko, czyli jakby na zero. No w tej chwili jest płasko. I biorę jeden ząbek do góry. To jest w ten sposób. I dla mnie to jest ustawienie najwygodniejsze, to jest praktycznie równolegle do górnej rury. A jeżeli chodzi o wysokość sztycy, to już musicie sobie dobrać tą wysokość zależnie od tego, jak wam jest wygodnie trzymać rower. Ale od razu mówię, że to siodełko powinno być tak, że jeżeli sobie stoicie, to na pedałach, to mniej więcej tutaj na wysokości pod kolanem, na środku kolana macie tutaj ten czubek siedzenia. Tutaj na korbach mam naklejony papier ścierny w tym miejscu. To jest taki najzwyklejszy papier ścierny z budowlanego, przyklejany na taśmę. On jest gotowy z taśmą samoprzylepną. Po to, że jak łapię tail whipa, to nie zawsze ląduje na pedale. Czasami ląduje na korbie i gdybym miał na samą korbę, to by mi się te pedały ślizgały. A z racji tego, że jest ten papier ścierny, to bardzo fajnie pomaga złapać rower. To jest taki dodatek, który polecam i widziałem, że wiele zawodników go stosuje. I ostatnim elementem jest crank stop, czyli to, żeby wam się korby nie kręciły podczas pedałowania, podczas spuszczania nóg w locie i podczas trików takich, w których puszczacie nogi. I technik robienia crankstopa jest mega dużo, tak jak dużo jest zawodników. Ja już z doświadczenia zacząłem stosować coś takiego, że biorę sobie dętkę, ucinam takie paski, które mają 3-4 cm długości, zakładam tutaj, naciągam po prostu jak najwięcej i robię sobie tak. Biorę sobie, ja już to mówiłem we wcześniejszym bike checku kiedyś, zakładam sobie kilka warstw tej dętki 3-4, biorę zwykłą taśmę izolacyjną naokoło i znowu 3-4 warstwy dętki i taśma izolacyjna. Więc myślę, że pomogłem Wam z takimi ustawieniami. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie ustawiania roweru, piszcie do mnie na Instagramie. Ja wszystko Wam odpowiem, co tylko będziecie potrzebowali.
Piszcie też w komentarzu, jakie byście chcieli inne filmy takie serwisowe, powiedzmy to postaram się to nagrać. I co jeszcze mogę powiedzieć, jadę właśnie zważyć ten rower, żeby powiedzieć wam, kto wygrał konkurs odnośnie wagi. Musimy zważyć mój rower, żeby wiedzieć, kto wygrał konkurs. Witajcie w moim konkursie do wygrania skarpetki. Więc przyszliśmy do sportowego, w którym właściwie naprawiałem swoje rowery u mnie w mieście od dzieciaka. Więc jestem tutaj po ziomalsku. Od razu mówię, że to nie jest wcale takie łatwe, jak się wydaje, bo utrzymać rower tak, żeby jest na zero, nie jest. Wyzerujemy, żeby nie było oszustwa. I od razu wam powiem, że jak wynik będzie taki, jak podaliście w komentarzu, to napiszcie mi w tym filmie w komentarzu, że wygraliście. To nie będę musiał szukać, bo jest 1000 komentarzy, więc szkoda mojego czasu, żebym przeszukiwał. Mam nadzieję, że w ten sposób wynik nie będzie przekłamany. Dobra. Okej. Jest widać? Zatrzyma się, czy się nie zatrzyma?
Mhm. No tak średnio się zatrzymuje.
Sowie inżynierii już wymyśliliśmy, że jak położymy karton i go wyzerujemy, a potem położymy na tym rower, to będzie wszystko odlotowo. Więc jeszcze raz próba. 0, 0, tara, jest 0. Dobrze. I teraz kładziemy rower i mam nadzieję, że już się uda to zrobić. Dobra, pyk, tu żeby niczym nie dotykał. Ok, żeby się tu nie opierał, żeby nie było przekłamań. Dobra. Jest?
Jest.
Jaki wynik? 12,36. Więc jeżeli ktoś z Was podał wynik 12,36, to napiszcie w komentarzu pod filmem, że jesteście wygranymi i para skarpetek leci do Was. Oczywiście ten, kto pierwszy napisał ten komentarz, wygrywa, no bo ten drugi już nie. Ale kolejny konkurs już niedługo. A skoro wiemy, ile on waży, to idę skakać. Cześć, elo. Bunny hop bar spin. Spoko. Powiem wam, że fajne jest to w fullu, że dużo można się wybijać z zawieszenia. W sensie tak, pyk. O, jeszcze muszę sobie to zawieszenie ustawić, bo ogólnie jeszcze przód nie pracuje tak samo jak tył, ale już jest całkiem nie najgorzej. O, próbuję suicide'a z bunny hopu. A ogólnie fajowskie jest to w fullu, że można lądować i się nie przykładać na to, jak się ląduje. Nawet można sobie skakać tak, że robisz bunny hop. W tym sezonie znowu będę jeździł w pełnym kasku. Niestety jeszcze nie dostałem wsparcia od TLD, więc musiałem sobie kupić kask, ale wreszcie mam full face'a, więc będę mógł pakować na łeb, co mnie bardzo cieszy. No i mam nadzieję, że drop z tego na płaskie challenge mi się uda i nic mi się nie połamie.
I to jest ważne, jak właśnie ustawiacie sobie fulla, żeby sobie tak poskakać i zrobić tak, żeby przód tak samo pracował jak tył. Bo jak coś wam tu będzie niespójne, to was będzie albo podbijało w przód, albo podbijało w tył. Tylko ja trochę muszę poświęcić czasu, żeby to wczuć. No ale zaraz zobaczymy.
Jak wysoko.
Nieźle. Nie wiem, czy wiecie, ale ogólnie duży plus jazdy na fullu jest taki, że jak się umie wygenerować z zawieszenia prędkość, to się spokojnie jedzie z 20-30% szybciej i skacze się dalej przy tej samej prędkości. To jest naprawdę wyczuwalne, że przy tej samej prędkości lata się dużo dalej, co jest fajne, szczególnie jak macie problem z dolatywaniem hop, co wydawałoby się dziwne, ale pomaga. Ostatnio stąd wystarczało mi prędkości, więc teraz powinno być lightowo. Fajnie. Fajnie. Trochę się przeraziłem, ale fajnie. Jeszcze raz. Ale wieje. Wow. Wow. Tak jak mówiłem wam, kozacki mostek Beetle jest mega krótki i teraz zrobię dzięki niemu dwa bar spiny tutaj na górę. Bang. Au! Z pierwszej próby. Zrobimy to samo w slow-mo. Zobaczcie, jak to jest bang, bang. Challenge. Teraz zrobię taką linię. Na górę bar spin i na dół bar spin. Bang. Flip na górę i 360 w dół. Ogólnie warunki są strasznie słabe, ale nie mogę się powstrzymać i spróbuję polecieć hopę i quarter. Może przeżyję.
No trochę wieje. Tak troszeczkę.
O, Jezu, jak wieje. Jeszcze raz. Przecina wiatr jak tasak.
Jak na warunki, że zakładałem, że w ogóle się nie da skakać, to jest nie najgorzej. Ale może spróbuję flarę nawet. Trochę się wkręciłem. Au! Kurde! Ale powiem wam, że zaczyna padać deszcz, więc ogólnie musimy przerwać testy. No ale to jak widzicie, lata się jak na sztywniaku, tylko że lepiej, bo jest bardziej miękko. Jak na pierwszy dzień jazdy po tak długim czasie. I tak jest zajebiście. I teraz pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek i napiszcie w komentarzu, czy cieszycie się, że jestem zawodnikiem Dartmoora, czy nie, bo bardzo dużo hejtu dostałem, bardzo dużo pozytywnych informacji, więc chcę znać waszą opinię. Czy wam się podoba, że jeżdżę dla Dartmoora? No, elo.